Dzień dobry Państwu. Jesteśmy już u początku pięknej, złotej polskiej jesieni. Finalizujemy nasze zadania przewidziane na rok bieżący w budżecie gminy. A więc obecnie znajdujemy się w miejscowości Kramarzówka. W tej miejscowości realizowaliśmy kilka przedsięwzięć. Jedno z takich ważniejszych to jest właśnie droga, na której stoimy, plus plac postojowy przy cmentarzu. Wartość tej inwestycji to kwota 1 040 000 złotych. Uzyskaliśmy dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w wysokości 60% kosztów kwalifikowanych. W miejscowości Kramarzówka także realizowaliśmy prace remontowe w budynku szkoły. Wartość tych robót 60 tysięcy złotych. No i najważniejsza rzecz, kończy się przebudowa drogi powiatowej. Gmina Pruchnik partycypowała w kosztach tej przebudowy w wysokości około 2 milionów złotych. Wartość całej inwestycji od Pruchnika do końca Kramarzówki, a więc po koniec Helusza, to 18 milionów złotych. W przyszłym tygodniu, a więc gdzieś około 10, będzie uroczyste oddanie tej drogi do użytkowania. Cieszymy się z tej drogi, jest to ważny trakt komunikacyjny i wygląda po przebudowie bardzo dobrze. Oprócz tych ważnych inwestycji realizowaliśmy też w tej miejscowości mniejsze roboty, jak choćby remonty dróg wewnętrznych, przekazywaliśmy beton, kruszywo, a także realizowaliśmy z Funduszu Sołeckiego oświetlenia uliczne i jest to kwota około 60 tysięcy złotych. Jesteśmy obecnie w Pruchniku Górnym. Udało nam się wykonać roboty związane z remontem obiektów małej architektury tutaj przy domu strażaka, gdzie jesteśmy. Przenieśliśmy kładkę, wyremontowaliśmy ją, poprawiliśmy elementy placów zabaw. Kosztowało to około 30 tysięcy złotych. Wykonaliśmy kilka dróg wewnętrznych. Do Pruchnika Górnego jest przypisany drugi etap ulicy Jasnej i w zakresie tego etapu ulicy Jasnej będą realizowane roboty na kwotę 2,5 miliona złotych. Uzyskaliśmy na ten cel dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w kwocie 1 800 000 złotych. Jest wybrany wykonawca i w niedługim okresie czasu podpiszemy umowę na realizację tej inwestycji i przekażemy plac budowy. Jeżeli chodzi o Pruchnik Górny, podjęliśmy procedury związane z Przebudową szkoły podstawowej nr 2 w Pruchniku na żłobek. Mamy zamiar utworzenia tego żłobka od 2025 roku. Jesteśmy w osiedlu Pruchnik Dolny i tutaj w Pruchniku Dolnym wykonaliśmy najwięcej prac, ale też jeszcze mamy trochę do wykonania. Główną taką inwestycją, którą udało nam się zrealizować w roku bieżącym, zakończyć w zasadzie, to jest ulica Jasna, pierwszy etap. Koszt tego odcinka pierwszego etapu to 6 700 000 złotych. Następną inwestycją ważną dla Pruchnika to jest ciąg ulicy Szkolnej, więc tutaj przystąpiliśmy już do prac. Koszt wykonania tych robót, które są prowadzone, to jest 750 tysięcy złotych około. Dofinansowywane jest to z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w kwocie 300 tysięcy złotych. Wykonaliśmy plac postojowy przy cmentarzu i zakontraktowaliśmy wykonawcę tej dróżki na cmentarzu. Niedługo będzie realizowana. Udało nam się zrobić zjazd z ulicy Wałowej w kierunku przedszkola niepublicznego sióstr Michalitek. Koszt około 60 tysięcy złotych i to są środki własne gminy. Jeżeli chodzi o drogi, to zakontraktowaliśmy wykonawcę łącznika pomiędzy rynkiem a ulicą Długą. Koszt około 180 tysięcy złotych. Poprawiliśmy boisko Orlik 2012. Koszt to była kwota 225 tysięcy złotych, dofinansowanie z budżetu państwa 100 tysięcy złotych. Wykonaliśmy przy szkole miasteczko ruchu drogowego, które będzie oficjalnie oddawane w przyszłym tygodniu. W Pruchniku Dolnym dofinansowywaliśmy prace związane z robotami wykończeniowymi OSP nr 2. Ostatnio udzieliliśmy dofinansowania dla Ochotniczej Straży Pożarnej nr 1 w Pruchniku na remont kapitalny samochodu. Koszt tego remontu to ponad 400 tysięcy złotych. Teraz powiem krótko o inwestycjach realizowanych w poszczególnych innych miejscowościach. A więc jeżeli chodzi o miejscowość Hawłowice, wybraliśmy wykonawcę remontu parkingu, przebudowy parkingu przy remizie Ochotniczej Straży Pożarnej. Około 100 tysięcy złotych to będzie kosztowało. Udało nam się uzyskać dofinansowanie do drogi gminnej wewnętrznej od pana Malmuka do pani Marysi Wilk. Dofinansowanie w wysokości 70%.
Wartości zadania. Następna miejscowość to jest Rozbórz Długi. Tam realizujemy prace związane z drugim etapem budowy kanalizacji. Zainwestowaliśmy w tym roku ponad 4 miliony złotych, 4 miliony 400. To jest też zadanie dofinansowywane z rządowego programu Polski Ład. W Rozbórzu Długim także dofinansowywaliśmy pracę przy robotach wykończeniowych kuchni. W roku bieżącym około 100 tysięcy złotych zainwestowaliśmy w to przedsięwzięcie. Rozbórz Okrągły. Realizujemy pierwszy etap kanalizacji sanitarnej. Ponad 3 miliony złotych wartość tego przedsięwzięcia. Jest to dofinansowywane z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Miejscowość Rzeplin. Udało nam się zrealizować aktualizację dokumentacji na kanalizację. W dniu dzisiejszym odebrałem tą dokumentację. Będzie służyła nam, aby aplikować o środki finansowe w kolejnych naborach z Polskiego Ładu, czy też innych źródeł. Koszt opracowania tej dokumentacji to 150 tysięcy złotych. W Rzeplinie także rozstrzygnęliśmy przetarg na przebudowę drogi w kierunku Świebodnej, a więc Rzeplin-Świebodna. I też mamy wybranego wykonawcę. Będzie to kosztowało około 150 tysięcy złotych. Kolejna miejscowość to Jodłówka. Kładziemy masę na takiej drodze wewnętrznej do pana Kędziora. Koszt tego przedsięwzięcia 270 tysięcy złotych. Są to środki tylko i wyłącznie własne gminy. W Jodłówce także zrealizowaliśmy drogę wewnętrzną betonową w kierunku pana Wróbla, a także jest wykonany remont w budynku szkoły za kwotę około 50 tysięcy złotych. Realizowane są też przedsięwzięcia związane z budową oświetlenia ulicznego. W miejscowości Świebodna przeznaczyliśmy środki w wysokości 150 tysięcy złotych na drogę wewnętrzną, a także na prace związane z zabezpieczeniem osuwiska. Jeżeli chodzi o Jodłówkę parcelację, to partycypujemy w kosztach przebudowy drogi powiatowej Widaczów Świebodna Pruchnik. Partycypujemy w wysokości około 70 tysięcy złotych. Oprócz wymienionych naszych tych przedsięwzięć ciągle pracujemy, piszemy nowe wnioski, przygotowujemy kolejne dokumentacje na kolejne inwestycje i staramy się, aby jak najlepiej udogodnić życie naszych mieszkańców. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.